Witam serdecznie. Kolejny dzień, kolejna przygoda. Dziś wróciłem na obóz. Jeden z Was zasugerował mi, że przydałoby się jakieś miejsce, żeby sobie usiąść, czy się położyć, chillować, relaksować. Pomysł mi się spodobał. I taki na dzisiaj jest plan, żeby sobie zrobić takie miejsce właśnie do chillowania. No i jestem niemal pewien na 100%, że w tym czasie, kiedy mnie tu nie było, miałem gościa. Od razu mi się rzuciło w oczy, że ktoś tu moją palisadę no nie zniszczył, ale ewidentnie samo to się raczej nie mogło zrobić. Być może jakieś zwierzę. No ale chwilę później zauważyłem, że wiadomość, którą zostawiłem, na pewno została przeczytana, no bo ja takiego węzła nie stosowałem, więc no ktoś tu na pewno był, ktoś przeczytał. W zasadzie żadnych zniszczeń nie dokonał, żadnej wiadomości też nie dostałem, więc zakładam, że jednak to nikomu tutaj nie będzie przeszkadzać, że tu jestem i nie mam zamiaru też rozkminiać, czy ktoś mnie w ten sposób testuje, żeby zobaczyć, co się tu dalej będzie działo, czy nie, czy ktoś mi chciał dać do zrozumienia, hej, byłem, wiem, co tu robisz, więc nie przeginaj pały. Ja tej pały też oczywiście nie zamierzam przeginać, nie przedłużając, biorę się do pracy, odstawiam kamerę, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie.
Drewno oczywiście już miałem przygotowane po wcześniejszej wizycie, więc mam nadzieję, że to, co tu mam, mi wystarczy. No minus taki, że no materiału tutaj na budowę mam bardzo dużo, ale zaraz Wam pokażę. Większość tego mojego materiału no wygląda w taki, a nie inny sposób. Więc tak średnio się nadaje na jakieś takie konstrukcje, ale myślę, że coś tutaj znajdę. No nie zamierzam lasu tutaj wycinać, że tak powiem. Także to, co znajdę na ziemi, to sobie będę mógł użyć. A jeżeli nic nie znajdę, no to nie wiem, czy będzie ruszyć głębiej w las. Dobra. Więc dzisiaj wersja prototypowa. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Aż sam jestem ciekaw. Właśnie, o tym mówię, nie? Wszystko jest takie średniej jakości, żeby zrobić z tego jakiekolwiek siedzisko. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj wersja prototypowa.
Nie wiem, co o tym sądzicie. No wyszło to troszeczkę inaczej niż sobie planowałem. Jeszcze tu parę tych, nazwijmy to, szczebelków by się przydało. Zaraz sobie dotnę, ale myślę, że pierwszą próbę mogę zrobić. Więc uwaga. O, kurde, <laughs> powiem wam, że wygodne, nie? Bez kitu. No, trochę wysoko się siedzi, ale jest całkiem wygodnie, całkiem w pytkę, że tak powiem. Dobra. Parę jeszcze tych sobie dotnę i może z jedną, dwie to sobie tu utnę i pomyślimy, co dalej.
No i pierwotnie w planach miało to troszeczkę inaczej wyglądać. Tu ten dół też miał być w kształcie tego trójkąta. No ale tak jak mówię, ten materiał tutaj mam dookoła taki bardzo nadgryziony zębem czasu. I z lenistwa nie chciało mi się iść nigdzie głębiej w las, <laughs> więc zrobiłem no tak jak zrobiłem. Wydaje mi się, że jest w miarę solidnie. Tą przestrzeń tutaj myślę, że zawsze będę mógł sobie wykorzystać. Nie wiem, może zabudować jakiegoś tarpa, powiesić czy coś. Będzie padać na plecak, na coś. No nie wiem. Jest to jakaś opcja do wykorzystania. To sobie wzmocniłem oparcie, dodatkowo dałem tutaj. No i prezentuje się, mi się wydaje, całkiem fajnie. Solidnie. A przynajmniej solidnie, żeby wytrzymało dzisiejszy biwak. Co będzie dalej, zobaczymy. Prędzej czy później pewnie to się rozleci. Tym razem użyłem mocniejszego sznurka. Jest to paracord, zdecydowanie lepszy niż sznurek jutowy, który użyłem do tego stojaka. No, zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, bo podejrzewam, że skoro raz tu ktoś był, to pewnie przyjdzie tutaj zobaczyć, co tu się dzieje. No ale chyba się człowiek domyśli, że to jest do siedzenia.
Tak, można wygodnie usiąść, oprzeć się. No ja zdaję sobie sprawę, że te moje budowle są dalekie od ideału i jakichś tam wytycznych leśnych konstrukcji bushcraftowo-survivalowych, no ale będę się powtarzał pewnie jeszcze nie raz. Ja nie jestem bushcrafterem, survivalowcem. Lubię spędzać czas w lesie i nie tylko. I buduję tak jak potrafię, jak umiem. Ciągle się tego uczę. Jak się to mi rozleci, pewnie wyciągnę wnioski, zbuduję coś lepszego. Póki co sprawdza się bardzo fajnie. Można byłoby tu sobie przynieść jakiś koc jeszcze, albo coś, jakąś karimatę, to by było jeszcze wygodniej, bardziej miękko. Ale jest dobrze. Herbatka się gotuje. Herbatka, woda na herbatę postawiona. Szybko sobie coś odgrzeję i pochilluję. Także dzięki za pomysł, mój drogi widzu, bo świetny, świetny pomysł. Jedna rzecz, którą będę mógł sobie mniej do lasu brać, czyli jakieś siedzenie, bo już wiem, że mam gdzie usiąść. Nawet może lepiej, że tak to wysoko wyszło, bo przynajmniej nogi tak fajnie można sobie wygodnie ułożyć. No i oczywiście, jak to przy pracach, nie obyłoby się bez strat. Złamałem czubek piły, no ale to w zasadzie nie przeszkadza. Jeszcze dalej swoją funkcję będzie pełnić, chociaż już jest ścierana czasem i pracami leśnymi, bo nie jedno cięcie wykonała. Nawet gdzieś tutaj jest uszczerbiona, więc trzeba będzie też pomału pomyśleć o wymianie ostrza, bo piła sama w sobie jak najbardziej jest fajna, więc jeśli jest taka możliwość, to dokupię sobie tylko ostrze, ale to jeszcze nie teraz, póki dobrze tnie, jest w miarę ostre, to nie będę tego robił. Herbatka zrobiona, obiad się już podgrzewa. Drogi widzu, no mam nadzieję, że się podobało te moje dzisiejsze zmagania z siedziskiem. Jeśli nie, to trudno, jeśli tak, to bardzo mnie to cieszy. Ja oczywiście zapraszam ponownie. Co będzie tematem następnej przygody, nie wiem, czy będzie to las, czy coś innego. Czas pokaże, gdzie mnie nogi poniosą, tam pewnie pójdę. A może tutaj wrócę, a może nie. Kto to wie. Także dzięki za wytrwanie do końca. Na dzisiaj to będzie już chyba tyle. Czas relaksu, czas chillaksu. Dzięki, do zobaczenia i cześć.